Oczywiście ktoś się może z nami nie zgadzać, ma lewicowe poglądy. Uważa, że każdy z nas może w pewnym momencie powiedzieć, że no teraz do tej pory, do godziny tam jest w tej chwili około wpół do szóstej, byłem mężczyzną, ale teraz jestem kobietą.
Ja bym musiała tutaj użyć bardzo niecenzuralnych słów, a mi chyba nie wolno tego zrobić. Szkoda, że mnie na tej sali nie było.
Trywializowanie tego do wpół do szóstej jest bardzo przykre.
W ogóle nie rozumiem, z czego ludzie się śmieją. Chyba mamy inne poczucie humoru, bo sami wiemy, że jakim dramatem jest okupione często życie ludzi transpłciowych, a tutaj ludzie widzę, po prostu świetnie się bawią.
Po prostu sobie jaja z nich robią z tych osób. Tak.
To nie jest minutowa decyzja. To nie jest godzinna decyzja. To nie jest decyzja, że się chce być tym, kim się chce, tylko się takim rodzimy. My tacy jesteśmy.
I ja jako rodzic dziecka czuję się rozczarowana tym, że są inni dorośli ludzie, którzy mogą myśleć, że to jest takie proste, bo to nie jest proste.